O, moja głowa. Gdzie ja jestem? Matko Boże. To trumna? Może ja stąd wyjdę? O. Nie wiem, jakim cudem ja przeżyłem. Ale gdzie jest Hershida? Mm, mo może uciekł. Muszę to szybko sprawdzić. Mm. To była lawa, jak pamiętam. Co tu się stało? Je... Strasznie to wygląda. Gdzie tutaj może być Hershida?
Ha, tego, że się nie spodziewał.
Ale ty żyć nie możesz!
Hm. A jak widzisz, jednak mogę. Straże zabrać go do więzienia, a tego leżącego wrzucić do rzeki.
Chociaż byłem nieprzytomny, słyszałem, słyszałem, że to jest herszt. Nigdy bym nie zapomniał tego głosu. Zawiązali mi opaskę na oczy, zawiązali mi ręce. Przyszliśmy na klif, rzucili mnie. Jednak pod wodą udało mi się szybko odwiązać ten sznur. I w ostatnim momencie udało mi się wypłynąć na plażę. Ale przynajmniej żyję. <coughs> Gdzie ja w ogóle jestem? Mm. Jakaś górka. Może coś tam będzie.
Czy to jest... Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Obawiam się, że to może być to, o czym myślę. Może tu wejdę i mnie nie zauważy nikt. Hershida? O nie, to jednak prawda. Ale jak Herszt przeżył? Na pewno to był Herszt. Poznałem po... Na pewno to był Herszt przecież. Ale jak on przeżył? No. Nieważne. Teraz najważniejszym celem jest uratowanie Hershidy, ale jak mam się tam dostać? Hmm. Dobrze, na razie później o tym pomyślę. Na razie się muszę przygotować. Puste E Q. Niedobrze. Kiedy zajdzie noc, mam nadzieję, że uda mi się, zanim, zanim oni go zabiją. Dobra, idę się przygotować. Żeby mnie nie zobaczyli. Może uda mi się wskoczyć. Dobra. Stoją strażnicy koło bramy. Akurat się nie patrzę w tą stronę. Trzeba szybko. Trzeba będzie szybko się dostać. Nie ku... <laughs> Dobrze słyszałem. Tunele zamknięte. Mm. Dalej nic nie ma.
Proszę, nie zobacz mnie, nie zobacz mnie. Nie skup... Może nie zauważy. Proszę, nie zauważ. Dobra, nie zauważył. Dobra. Siema.
Monte! Weź mi pomóż, zamknęli mnie jacyś bandyci. A wiesz o tym, że Herszt żyje i musimy go za... Nie dokończę.
Tak, wiem. Ale... Czemu?
Ponieważ ma nasze zdjęcie, jak podpalaliśmy dąb. A jak pokażę to bratu Nowakowskiemu, to mamy przesrane.
A wiesz, gdzie mieszka brat Nowa... Nefcraft, no tak, już się wszystko łączy. Nowakowscy pochodzą od Necraftu, więc brat musi tam mieszkać. Mam pomysła. Ym, mam nadzieję, że schowałeś te na kartki, się nie zabrali.
Wiesz co? Schowałem pod kieszenią.
Dobra, y, masz tam do trzeciej świątyni, jak zgaduję?
Wiesz co? <laughs>
Bo to powoli posłuchaj, jeśli, jeśli jest trzecia świątynia, to wszystko jest... Masz, masz tą mapę?
Mapę, poczekaj, mapę mi za- zaciuchali.
Przy, potrzebna nam jakaś mapa, bo coś czuję, że te świątynie tworzą trójkąt. Jeśli dobrze myślę, to trójkąt stworzy...
A wiesz co? Poczekaj, daj mi chwilę. Tutaj widzę tego warsztat. Powiem ci, że połamałem łuk na części i może go ułożę.
Hmm. Czekaj, czekaj, a może tu jest jakaś skrzynka? Otworzę ją. Yy, sprawdź, co z niej jest.
Okej. Może się przydać.
Okej.
Ja biorę dolną część.
Tak, górną. Przyda się na pewno, tylko że ja już połowę mam, ale dobra. Eee, jakby to...
Boże, czekaj.
Mm. Dobra, ja ci zaraz powiem, jak stąd. Uwierz mi, e, podsłuchiwanie... Ja, podsłuchiwanie koło muru, gdzie ty możesz być, naprawdę zmęczyło to mnie. Chcesz strzały, bo jakoś ja z łuku, ja wolę miecz.
Poczekaj, czekaj, dobra, to daj.
Czekaj, dam ci, ty, ty lubisz, lubisz coś wypi-, wy-, wysadzać, więc ci... Dobra.
No okej.
Dobra, teraz chodź po cichutku.
Daj mi chwilę, bo...
Dobra. Zaraz ci powiem jak. Tylko weź nic nie wysadzaj, bo... Mm.
Nie, nic nie będę wysadzał, co ty?
Dobra, teraz po cichutku chodź.
Żarcie zostawiłem w skrzyni szla.
Dobra, dobra. Chodź po cichutku. Mam nadzieję, na szczęście nikogo nie ma.
Czekaj. Zgubiłem się. O.
Szybko, póki nikogo nie ma.
Ty,
Nie wiem, ci.
ty stoją tam pod bramą. Uważaj.
Wyjściem dawaj awaryjnym.
Co to kanały?
Mhm. Tędy. Yy,
Poczekaj, ja tu za rogiem coś wściamam, bo ten...
yy, wiesz co? Tu jest wyjście, tylko nie przewidziałem jednego. Nie mam bloczków, żeby się podbić. Trzeba by trochę wykopać.
To wykop.
Ty też trochę wykop, żebyś też mógł.
Ciekawe czym.
A no to.
W skrzyni była tylko zbroja i mięso. Co najwyżej może... Nie, może T N T zostawię na potem.
Czekaj, stój, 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 stój.
Udało mi się łuk poskładać. Na szczęście.
Dobrze. Ile już ten masz łuk, to jest ciekawe. To po cichutku, żeby nas nie złapali.
Wy, zabarykadowałeś mnie. <laughs>
Ups. Dasz radę?
Mm-mm.
Czekaj, gdzie ty jesteś? O, czekaj, to chodź. Oj! O Jezu.
Dzięki.
Jakiś wiatr tu jest. Dobra.
Ale tutaj chłodno się zrobiło, nie sądzisz?
Dobra, teraz po cichutku. Na, na prawo są. Uważaj. Nawet się nie odwracaj. E, bo, boję się, że Hero.
Okej, co tu?
Pamiętasz, jak mi wywaliło?
O matko! No właśnie, ja też poleciałem do wody. Ty kurde, jeszcze mnie zauważą.
To spróbuj, dawaj. Wyc wycofam się leciutko w las, dobra?
Okej.
Dobra, ja jestem tam koło rzeki, jak pójdziesz tam. Dawaj, tu, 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 dawaj, dawaj. Wiesz co? Mm. Tam dalej musi być. Tam w środku musi być e, gdzieś sala herszta. Ale to już w nocy może.
Okej, to wiesz co? Szybko.
Dobra, na razie. Tutaj nas nie zobaczą. Dobra, to jak w nocy?
Ta.
Dobra, zapadła noc.
A ja przez ten czas wykopałem, wykopałem dziewięć kafelków drewna.
Dobra, to, bieg to biegniemy.
Ej, daleko to jest stąd, a propos?
Nie, tutaj. Teraz wiesz co, może wyjdziemy, wiesz, którędy? E, tędy, bo tam widziałem okno, dobra. Mm, stworzyć schodki? Mm.
To stwórz. Tylko cicho.
To jest cicho. Dobra. Mm.
Pod bramą stoją.
No nienawid nienawidzę Heroba.
Niech on się odwali. Dobra, nieważne.
Nie wiem, co on robi, ale...
Dom.
Gdzie my jesteś? O matko. Herszt.
Tak, i tutaj wasza droga się kończy.
Bij go.
A, przeceniłem was. <coughs> Oszczędź mi życie, a dam wam wszystko, czego chcecie.
Monte, odsuń się.
Dobra. Pozbyliśmy się herszta w końcu.
Nareszcie.
Ale był cienki.
Zostało tylko po nim. Zostały tylko...
No wezmę sobie.
Zostały tylko po nim itemki.
Cienki był.
Ty wiesz, że mam piasek?
No to...
Co on, piasek? Ten jadł?
Dobra. Nieważne. E, zabiliśmy herszta, ale nie był taki ciężki. Bez ludzi.
No nie był, ale co teraz?
Co teraz? Udajemy się do trzeciej świątyni. A jak gdy ją się, to
Ej, tam jest biblioteka, ja, ja, po, ja poszukam tam mapy.
idź poczytać. Dobra, i posłuchaj, kiedy sprawdzimy tę trzecią świątynię, idziemy od razu do...
Ej, co to jest?
O, tak, jakaś książkę do czytania, możesz sobie poczytać. E, jak sobie to zobaczymy, kiedy y, znajdziemy trzecią świątynię, ja ją coś zbadam i jeśli to jest prawda, idziemy od razu do Newcraft i po brata Nowakowskiego.
Ej, słuchaj, Monte, to jest jakaś magia zaawansowana.
Gdzie?
Proponuję to wziąć i może y, gdzieś odczytamy, co to jest i użyjemy tego w jakiś sposób. Podejrzewam, że to jest jakiś stół do ulepszania.
A ja widzę tu tylko książkę. A ja tu widzę tylko książkę, którą można przeczytać. Dobra, możesz wziąć.
Ale może ty kopiesz. Dobra.
Nie wiem, może się kiedyś przyda, no to uciekamy stąd. Już mnie tutaj ciarki łapią.
Aby stra- ty zanim, żeby strażnicy przypadkiem nie przyszli.
Cicho, śpią. Lamy to są.
Oj, coś mnie strzela.
To dawaj, uciekaj. Masz mapę? Wiesz, w którą stronę w ogóle?
No w tamtą stronę, mam mapę.
Do... Dobra, zombiak był za tobą. Czekaj, co?
Mniejsza o
Dobra, no to idziemy.